Bullseye.
Siemanko, z tej strony Kipi. No i to będzie zapowiedź serii i no i wprowadzenie oczywiście. Tak, ta seria będzie się nazywała Draft and Build. No i będę ją prowadził z Kubą.
Siema!
Tak, to będzie taka seria. No i tak, będziemy los... Y, Kuba będzie mówić numerki, o, na przykład y, Kuba mówi już jaki numer?
Trzy.
No, Kuba mówi trzy, no to ja robię bramkę raz, dwa, trzy i jestem w stanie, muszę go kupić, nie?
Ale to się nie liczyło.
Tak, to się nie liczyło akurat, ale będę musiał, jak takiego wylosuję, no to będę musiał go kupić, tak. No i na tym polega seria i do wygrania jest sto ka. Tak.
Dobra.
No, no to yy, bierzemy się za robotę, dobra. No to Kuba mówisz numer, dawaj.
Bramkarz?
No, bramkarz.
Pięć.
Pięć, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i na was.
Ale można kupić zwykłego oczywiście.
Tak, jak mi na niego nie będzie stać, no to muszę kupić niezwykłego, tak. Dobra. Yy,
Transfer
le, yy, prawy obrońca.
osiem.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Montoya. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dobra. Montoya. Mm, dwóch środkowych obrońców.
Ja y, jedenaście i czternaście.
jedenaście i czternaście, dobra. No to Puyol.
Nie.
Tak, no bo raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście.
jedenaście i, i trzy, czternaście.
Varane.
czternaście. Nie, dwanaście, czternaście.
No. Aha.
dwanaście.
Yy.
dwanaście, trzy,
Dobra, musiałem przerwać, bo mama mi wbiła do pokoju, ale jest dobrze. No to wylosowałem Wellingtona i Puyola. No to teraz lewy obrońca. No.
yy, siedem.
Siedem, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Marcelo. No to nawet dobra.
Nie, najlepszy. <laughs> Się trafiłeś.
Dobra, no i teraz środko y, S P D, no dawaj.
D, y, trzynaście.
trzynaście. Tamta strona.
I Xabi Alonso.
Xabi Alonso, tak. Of, y, tutaj do obserwowanych, dobra. Ś, y, prawy pomocnik. No dalej.
Eee, osiem.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
A.
No, będę musiał kupić zwykłego, no bo <laughs> tyle, na tyle mnie aż nie stać.
Zwykłego. <laughs> Raczej takiego.
Dobra, ale co tego zainwestujemy? Jest? Jak on chodzi? Czekajcie.
Podwalić mężczyzn.
O, dobra. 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 No i teraz lewy pomocnik.
Yy, pięć.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ale to Aj, ale tego nie masz tyle kasy nie kupić go.
Motherfuck!
To może jeszcze raz, no bo nie masz szans go kupić.
Dobra, jeszcze raz, bo tego ja ten... No dawaj.
No to jeszcze raz pięć. A, to jest to samo. No to yy, piętnaście.
To na jednej stronie dawaj. piętnaście na jednej stronie, dobra. Yy, a, dobra.
I cztery.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jose Rodriguez, dobra. Kuźwa, co ja zrobiłem? Zaobserwowanych, dobra. Teraz S P O mi się tak, no tak. S P O, dawaj no.
Yy, siedem.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Iniesta. Dobra. Daj do obserwowanych.
Mamy tyle kasy. Dobra.
Dobra.
Yy,
Dwóch napastników.
czekaj, czekaj. Yy, siedemnaście i osiemnaście.
To raz. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiemnaście. Dobra, to tych dwóch.
Benzema jego? A Benzema zwykłego, nie?
No nie wiem, jak mi starczy, no to co kupię takiego. Dobra, ja już mam zrobionego, teraz ja będę mówił Kubie. Najpierw obrońca, y, po, bramkarz
Chwila, chwila, chwila. Yy, Benzema fajny. No.
y, numer jeden.
Courtois, ale to zwykłego mogę kupić, no.
Dobra, to on, y, Courtois, dobra.
No. Co ja zrobiłem?
Dalej.
No.
No i do obserwowanych. Dobra.
P O.
P O, dobra, y, numer pięć.
Raz, dwa, trzy, pięć. E, a Daniel Alves. <laughs>
Dobra, Daniel Alves.
No sam Daniel Alves.
Dobra, y, czternaście i siedem.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
P P.
Kol.
Ten?
No chyba. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Dobra, no. I było czternaście.
Aha.
No to dobra, no to nie ma go. Teraz będzie numer
O.
dwa.
Marcelo. Tego mam.
Marcelo, dobra. No dalej.
Eś, nie, Pepe.
No numer dwadzieścia.
O.
To ten.
Nie mogę wypić.
Przesuń, przesuń.
Koniec, ostatnia. Mm.
Nie, ten, tego. Dobra. Teraz kogo?
Jednego.
Yy, to jednego? S P? To numer dwa.
Co to masz w tym dzienniku?
Khedira i Motm.
A jak mnie stać, to sobie kupię, <laughs> ale to nie stać mnie.
No. Dobra.
E, dobra, teraz L T.
Yy, numer trzy. Yy, nie. Trzy. Jose Rodriguez.
Czyli tego co ty.
Dobra, teraz kogo?
F, no, S, P, O, były? Nie.
Nie, dwa. Yy, pięć i siedem. Pięć i siedem, tak.
Pięć.
Sześć, siedem. I ten samo to na drugiej stronie siedem.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Diego. Dobra.
No szkoda, że nie ma tu.
No i napastnik y, numer trzy.
Benzin.
Benzema, dobra.
Okej. To my kupimy i, i co?
No, no i zro zrobimy wszystkie, y, zrobimy skład, no i widzimy się.
Tego wszystkiego? Co?
No, już zbudowałem skład. No i tak on się prezentuje. Niestety nie było mi stać na Di Marię, y, Totsa i Benzema i Motma. Bo Benzema i Motm był za trzy miliony, a Di Maria był za dwa. Nie mam tyle. Chwilowo, ale kupi na Navasa też, ale sobie kupiłem tak Navasa i Motma. No i ogólnie ten skład tak się prezentuje. Jest fajny bardzo. Jeszcze dodamy menadżera.
sto zgrania. No. No to by było na tyle. My zobaczymy się w następnym odcinku, już będziemy grać. Zagramy dziesięć meczy. Będziemy grać dziesięć meczy, ale nie w jednym odcinku oczywiście. I ten, kto wygra najwięcej meczy, dostanie sto ka. No, to by było na tyle z tego odcinka. Komentujcie, lajkujcie i oceniajcie. No, siemanko.